trzynastego grudnia. Data, która w polskiej pamięci oznacza zdradę, stan wojenny i brutalne stłumienie wolności. Dziś ta sama data wraca jak złowrogi cień, bo postkomuniści z marginalnym poparciem społecznym, dzięki układom partyjnym i politycznym, zajmują najważniejsze funkcje w państwie. To nie jest przypadek. To cyniczna gra, w której dawni funkcjonariusze systemu zniewolenia odzyskują przywileje, a bohaterowie naszej wolności żyją często gorzej niż ci, którzy chcieli nas zniszczyć. Prezydent Karol Nawrocki mówi jasno: nigdy nie zgodzi się na brak dziejowej sprawiedliwości. W jego słowach słychać echo prawdy, że stan wojenny nie był mniejszym złem, lecz zdradą narodu polskiego i czystym złem. To Jaruzelski błagał Sowietów o pomoc, to komunistyczna junta wyciągała kobiety z domów, internowała tysiące, zmuszała miliony do emigracji. A dziś ci sami ludzie, ich spadkobiercy i polityczni następcy odzyskują wpływy i przywileje. To jest policzek wymierzony w pamięć o Solidarności, w krew przelaną przez tych, którzy walczyli o wolną Polskę. To jest hańba, że bohaterowie żyją w biedzie, a dawni oprawcy dostają emerytury i stanowiska. To jest dramat, że w państwie polskim nagradza się tych, którzy gasili światło wolności, zamiast tych, którzy je rozpalali. Polska nie może być krajem, w którym zdrajcy chodzą w glorii, a bohaterowie w zapomnieniu. Polska nie może być państwem, w którym trzynastego grudnia powraca jako triumf komuny. Polska musi być krajem, w którym pamięć o ofiarach stanu wojennego jest święta, a sprawiedliwość dziejowa staje się fundamentem przyszłości. Niech żyje Polska! Wolna, dumna, wierna swoim bohaterom. Precz z komuną, precz z układami, precz z przywilejami dla zdrajców. Udostępniajcie ten materiał, subskrybujcie kanał i pokażcie, że Polska pamięta. Niech każdy usłyszy prawdę, bo tylko prawda daje wolność.